Na koniec czerwca, trzydziestego czerwca, bikery się właśnie pojawiają. One są, można powiedzieć, kochane przez Białostoczan, dlatego że dziewięćdziesiąt ponad pięć tysięcy osób zarejestrowanych, ponad trzy miliony wypożyczeń. Biker nam się rozrósł właściwie podwójnie, dlatego że siedem lat temu, znaczy sześć lat temu, ale przy pierwszym sezonie było trzysta rowerów, trzydzieści stacji. W tej chwili mamy aż pięćset pięćdziesiąt osiem stacji i pięćset siedemdziesiąt cztery rowery, z tym, że cztery stacje, po dwie w Kleosinie, czy, czyli w gminie Juchnowiec Kościelny i dwie w Choroszczy. Mamy też oczywiście wiele nowości. W tych, wśród tych rowerów pięćdziesiąt to są rowery z fotelikami. Mamy też dziesięć tandemów i dwadzieścia rowerów dla dzieci. Jeszcze nowością jest to, z tym, że nowością, która kosztuje, <clears throat> że rower niekoniecznie musimy zostawiać w stacji, czy na stacji. Możemy zostawić go w dowolnym miejscu, oczywiście w taki sposób, aby nie blokował nam przejścia, przejazdu i wtedy ta przyjemność kosztuje dziesięć złotych. dziesięć złotych będzie potrącone z naszego konta. Natomiast jeżeli ktoś weźmie taki rower pozostawiony nie na stacji, a właśnie w dowolnym miejscu, to dwa złote będzie doliczone do jego konta.
Nowy sezon, nowe rowery najnowszej generacji, tak zwane rowery bezstacyjne, choć to, co podkreślamy w całym kraju, warto je zwracać w uporządkowany sposób, dlatego też te stojaki, które przypominają stojaki z poprzednich systemów, natomiast nie służą już do zwracania rowerów. W tylnej części roweru, niezależnie od jego typu, znajduje się specjalny zamek, który uruchamiamy elektronicznie aplikacją lub kartą zbliżeniową, natomiast aby zakończyć wypożyczenie, należy przesunąć niebieską dźwignię i zablokować rower. Wypożyczenie kończy się charakterystycznym dźwiękiem. Wzorem innych operatorów, czy hulajnóg, czy systemów wypożyczalni innych pojazdów, wprowadziliśmy opłatę, która dla użytkownika jest bezzwrotna. Ma to też znaczenie z tego względu, że jako operator jesteśmy zobowiązani do przekazywania części przychodów z tytułu wypożyczeń do budżetu miasta. Także to rozwiązanie pozwala nam sprawnie regulować wszystkie zobowiązania w stosunku do zamawiającego, jakim jest Urząd Miasta, a jesteśmy przekonani, że takie środki z wypożyczeń Bikera też posłużą rowerzystom nie tylko korzystającym z rowerów współdzielonych, ale ogólnie przysłużą się dla poprawy infrastruktury w całym mieście.